No i tym akcentem hej, cześć, witajcie z tej strony LOKI i witam was w kolejnym już odcinku, oczywiście Zagrajmy wy. O ty gnu... Karate Kid! Kurda. Już? Chyba już. Nieważne. Hej, cześć, witajcie z tej strony LOKI, witam was w kolejnym już odcinku, oczywiście Zagrajmy wy. GTA 3 Trilogy The Definitive Edition. Kontynuujemy. Tutaj jakiś pan sobie idzie. No, a my zaczynamy kolejną misję. Jestem właśnie pod nią. Na razie wyścigów nie robimy, bo mam dość po ostatnim, więc no, szofer Ciprianiego.
Tony, I've tuned her real sweet. She purrs, you know what I mean? Oh, here's the guy I was telling you about. All right, listen, this guy, he ain't Italian and he's no mechanic, but he could get things fixed. This is Pop's capo, Tony Cipriani. Yeah, I'm Tony Cipriani.
Nie mówią nawet jego imienia, tego naszego głównego bohatera.
Take him to Mama's restaurant at St. Mark's, all right? Now listen to me. I'm planning a job that needs a good driver, so drop by sometime later, okay?
To pogadamy, jak my nie mówimy w sumie.
Okay, we're driving to the laundry in Chinatown first. I got a bit of business to take care of. Those washerwomen ain't been paying their protection money. And watch the car, Joey just fixed this junk heap. So no fancy crap, okay?
Nie możemy zniszczyć tego auta? O kurde, ale auto ty w ogóle. Ale weź ty wyłącz to radio, gnoju. Czemu ty masz włączone w ogóle radio? Nieważne. Dobra, nie wiem, czy nie możemy zniszczyć na przykład tego auta. Może, nie wiem. No dobra, niech będzie. Robimy teraz za szofera, niech będzie. Lepsze to niż walone wyścigi, więc tak. Myk.
Wait here. Keep the engine running. This ain't a social call.
Okej. Wizyta towarzyska. Chłop idzie z pałą do pralni. Może chce uprać pałę, nie wiem w sumie. Może tak chce, no ja nie wiem, ja się nie znam. Żeby była czystsza. Co ten debil zrobił, ty? Zamachnął się przed nimi raz?
The Triad ambush! Get us out of here, kid!
A oni zaczęli do niego napierkwaczać, no i teraz gonią nas, halo. Spierniczamy stąd, strzelają. Idziemy sobie stąd. Dobra, chyba nie gonią w sumie, ale ja pierdzielę, coś ty typie zrobił. Co to było w ogóle? Jakie to było lamerskie? No jeszcze bardziej lamerskie... O! Jeszcze bardziej lamerskie niż moje skille w walce, kurde, w tej grze.
Tutaj też wizyta towarzyska.
The Triads think they can mess with me. The Triads.
<laughs> Chłop machnie przed nimi raz po prostu pałą.
Drop by later. Give them something to their own blood-stained clothes.
<laughs> I ten. A oni zaczną do niego napierkwaczać i elo, i trzeba będzie uciekać. A, to koniec misji. 3000, no okej. Opowiedz coś staruszku, odblokowano. A, i tu mamy nową misję od tego typa. Ammunition rozpoczyna sprzedaż Uzi. O, Uzi. Dobra, ja chciałem rozpocząć. Ja chciałem rozpocząć misję kolejną, co nie? Ale... O Jezu. Ja chciałem rozpocząć kolejną misję w sumie. Od właśnie tego typa. To jest, powiem wam, w sumie spoko sprawa, to auto jest nawet szybkie do wyściga, ale walić wyścigi, na razie naprawdę nie chcę tego robić. Więc dobra, mamy tutaj Uzi, teraz jest sprzedawane. Za 800 to trochę drożej, ale dobra. A, to sobie kupiłem to i to, no jak debil, no nieważne. Ale i tak mamy, tyle mamy hajsu od razu, że no, że mamy Uzi, więc łatwo. Dobra. <clears throat> Idziemy zapisać w sumie, chociaż no, a ta misja nie była niczym takim ten... Słabo będzie, jak trzeba będzie powtarzać, ale dobra, walić to i jedziemy tutaj. Walić na razie wyścig, nie chce mi się go robić, chociaż to auto jest nawet szybkie, ale walić. Chcę właśnie zrobić tą misję od tego typa, więc zróbmy ją zatem, ją zróbmy. Myk tutaj, parkowanko i lecimy. Zabierz brudy do pralni.
Take a seat, kid. Take a goddamn seat. So the laundry won't pay any protection, huh? The Triads think they can mess with me? Let's teach these would-be tough guys what it means to be a tough guy.
<laughs>
Yeah, teach 'em some respect. No son of mine gets up against the Triads.
Aha.
Your father, God rest his soul, took no crap from no Triads Sicily.
Sorry, Ma. Yes, Ma.
Aha.
I want you to destroy their laundry vans and mangle any Triad git that gets in your way.
No to niezły w ogóle ten.
8-Ball can supply you with what you're gonna need.
Aha, no idziemy po uzbrojenie do tego, tak? Do tej bombki, dobra. Spoko. Ale co my mamy rozwalić? Bo ja już nie słuchałem w pewnym momencie, bo śmiałem się z tego, że chłop mieszka z matką, ale... Ale ja nawet nie mam zaznaczonego tego, a tu mamy w ogóle jakiś inny domek. Ale ja nawet nie mam zaznaczonego tego, tej bomby.
Ale naprawdę do tego nie ma GPS-a? Czy mi się tylko wydaje? No naprawdę do tego znacznika naszego własnego nie ma GPS-a? On się nie zaznacza, ale głupie. No to walić. Aha, bo oni się przemieszczają, no nieważne. Ale ja nawet nie mam zaznaczonego tego tam, żeby mi bombę dali, nie? Więc ja nie wiem, jak mam niby to zrobić. Jak nie mam zaznaczonego i nie wiem, gdzie to jest, nie? Siemano, koledzy. Muszę was zepchnąć jakby z drogi, wiecie, o co chodzi. Ale wy macie większe auto, więc... No to fajnie. Jep! Moje auto też się już dymi, nie przejmuj się, chłopie. A ta druga ciężarówka w ogóle gdzieś pojechała. No, typie, no daj se spokój, co? Jep, ała. I myk! No, lol. <laughs> Otworzyło się, tam nic nie ma, lol, w środku. Patrzcie, pustka jest, dobra. Chłopie. No przestań, już koniec. Dobra, wiecie co? O, fuck. Ty, ten wybuch nawet mi dużo nie zadał, ale... Super. Więcej mi zadało obrażeń potrącenie przez jakiegoś frajera niż... Aaaa. A bo to da się tak też zmieniać, tak jak w poprzednich częściach. Wsiadaj do tego samochodu. No już się zaczynają takie troszeczkę denerwujące misje. To trzeba powiedzieć, że już się zaczynają jakieś denerwujące misje. Tu jest kolejna kurde, furgonetka, ale... Fa, fa, ra, fa, fa! <laughs> Ja nie wiem, co ja gadam nawet. Ale ja chcę dogonić tamtą, no. Kurde. No ale... Ej, ale to jest trochę chamskie, bo ten chłop mi powiedział o tam te 8 coś tam, te, oła. No to wiecie, to ten sklep, co my mamy tam bombki nam dają do samochodu, nie? No to... No to ten typ nam powiedział, że to ci załatwią ci tam wszystko, co potrzebujesz, nie? A ja nawet nie mam zaznaczonego tego miejsca, więc nawet nie wiem, gdzie to jest. Czy to auto może wybuchnąć w końcu, czy nie za bardzo? To jego auto, nie moje, żeby nie było, nie?
Dobra, mam inny pomysł. No ale kurde, tu policja jest akurat, no. Czy naprawdę musi być akurat policja? No jeśli to auto, którym teraz jeżdżę, wybuchnie mi szybciej niż jego, to się zdenerwuję. No typie, no. Nie mam czasu tyle w odcinku, żeby marnować na ciebie czas. Co? <laughs> A chłop jeździ w kółko teraz. O Jezus Maria. Ty dobra, bo policjant idzie po mnie. Ja uciekam przed nim, żeby nie mieć więcej gwiazdek. No i ten... A nie, ten chłop pojechał dalej, no co za... Właśnie chyba wybuchł. <laughs> Właśnie wybuch, Jezu, jak się cieszę. Ale ile ja muszę wpakować, ile ja muszę po prostu walnąć. Jezus Maria, ale to będzie tragedia. No dobra, jedziemy, ale udało się. Ała! <clears throat> No nie. Szybko, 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 szybko. Uciekaj. Dobra, dawaj auto. Spieprzamy. Który jest bliżej? Ten po lewej. Ten po lewej jest bliżej, więc jedziemy po tego cwela i kurde wpierdzielimy mu w ogóle jedną gwiazdkę mam. Pa, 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 co się dzieje? Nie udało się. Jezu, ale to będzie tragedia jakaś. Dobra, czekajcie. Czy chłop będzie jechał prosto? Nie. Chłop nie będzie jechał prosto, bo po co? Nie, no jedzie prosto, ty, ale mnie strollował! Dobra, walniemy go raz. I teraz szybko. Może być Uzi nawet. Zadamy po prostu, będziemy tak... O! Ej, no dobra, czyli łatwo. Czyli łatwo, dobra, wystarczy kurna na... Znaczy ta furgonetka pewnie jeszcze zapierniczyła w 15 słupów, jak mnie nie było, więc pewnie tam miała jeszcze jakieś obrażenia zadane same sobie. Oh, fuck. Ale dobra, wystarczy napierkwaczać z broni. Ja się tak męczę, a to wystarczy kurna napierkwaczać z broni, tak o... Po prostu w te ciężarówy i te... I będzie spoko.
I będzie spoko. Więc robimy to. Musiałem oczywiście walnąć w policję i mnie oczywiście goni. Ale dobra. To jest tylko jedna gwiazdka, więc nie będzie tragedii. Tylko jak zaczniemy strzelać, będzie prawdopodobnie będzie słabo, bo będzie więcej gwiazdek. Ale dobra, nieważne. Trzeba nawalać tego typa. Hadonk! <clears throat> No i gówno w dupie. Dobra. Dobra, ja chcę zobaczyć, gdzie on będzie jechał. Prosto jedzie, dobra. Powiedz, że będziesz jechał prosto tutaj. Cieszę się z tego powodu, że tak zrobiłeś. Dobra, pali się, elo. Łatwo. No i kurde, łatwo! Dobra, teraz szybko do domu. Wyłączyć misję taksówka. Dobra, walić misję taksówkarskie. Trzeba... O, ale ślad został ty. Dobra. O. Jedziemy ten. O, jedziemy zapisać! Bo to tak nie może być, bo nie chcę robić tej misji od nowa. Bo mi się nie chce po prostu. Dobra. Myk, ale Uzi to jest jakieś kurde mocne. Dobra. Zapisujemy. Widzowie, jest oczywiście 22, bo jakby żeby inaczej. Nie chcę do tej <laughs> taksówki wsiadać, bo ona się pali. Dobrze. Do kogo te... Kurde, nie chcę tych wyścigów. Dobra, jedziemy tu. Do tego typa. Więc tylko trzeba sobie załatwić auto oczywiście, tak. Trzeba sobie załatwić auto. Dzień dobry. Witam cię bardzo serdecznie. Oddawaj samochód. Co nie? No. No i idealnie. No i jedziemy. Przy okazji możemy sobie jeszcze kupić amunicję do Uzi, bo Uzi to jest kurna naprawdę potężna brońka, tak mi się wydaje. Jak na razie oczywiście, że możemy ją mieć i tak dalej. Więc no, więc miejmy. Jep! Dobra, łatwo. Posuń się! Dziękuję. <laughs> Chłop co robi, ty? Siemano. W ogóle fajny kadr tu jest. Co to się z wami dzieje? Dobra. O Jezu, no nie chciałem pistoletu kupywać. Dobra, nieważne. Odsunąć się. Mogę wyjść, dziękuję. Jezu, czemu tu się nagle... Kurna, uderzyłem jednego NPC-ta i nagle się napierniczają wszyscy, dosłownie. Boże jedyny. Dobra, jedziemy do misji. Jedziemy do misji. Ile mamy w ogóle minut? 15, dobra. No to.
No to oczywiście, ale kurde, długo nam to zajęło, no. Długo nam to zajęło, nie podoba mi się to, ale trudno. Trudno. No już zaczynają takie wredne misje zaczynają być, o Jezus Maria. Takie już, które denerwują i są długie, długo zajmują w sumie. Więc no. Ale dobra. Ile my w ogóle mamy amunicji teraz? Dobra. Trup w bagażniku.
Beautiful. Just beautiful. All right, just the guy I need to talk to. All right, there's a car stuffed with a stiff at the cafe near Callahan Point. One of the Forellis thought he was a wise guy, so he got what he had coming to him. Take the corpse to the crusher in Harwood, all right?
Do zgniatarki w ogóle, Jezu. Dobra. No to jedziemy. Musimy pojechać po jakiś samochód, w którym bagażniku jest jakiś truposz. <laughs> I dać to auto do zgniatarki, no to grubo. Czemu mnie to tak prowadzi? Bo tu jest pewnie pod prąd. Co? LOL! Tu jest niewidzialna ściana! Co jest? Ja tędy też nie mogę? Tak! Ale w ogóle chamstwo, ty! Czemu tu jest niewidzialna ściana? Nie wiem. Ty, nie wiem, czemu tu jest niewidzialna ściana. What the heck? Nie wiem, czemu tam jest niewidzialna ściana. Trudno. Musimy pojechać naokoło. A, bo tu się na most wjeżdża. Tutaj trzeba jechać pod. Ty, bo ja źle pojechałem. Trzeba tutaj wjechać. Jupi-kajej! Dobra. Tutaj, tak? Ciekawe, czy ktoś będzie nas ścigał, jak będziemy to robić. Mam nadzieję, że nie. Siemano. <laughs> Ale fart. Dobra. Dzień dobry. Wsiadamy. To bracia Forelli! Tylko nie to! I co będą mnie? Tak. <laughs> Co będą? Tak. Dobrze. No gnoje! Co wy robicie? No powaleni, powaleni. Dobra, spierniczamy, spierniczamy. Spierniczamy od nich. Ja dalej mówię przez nos, jak słyszycie. <clears throat> Ale już aż tak teraz staram się w ogóle nie kaszleć. Tam ciągam nosem, no bo no, akurat tego no nie dam rady powstrzymać, bo muszę jakoś oddychać.
Ale ten... Jezu, napierniczają tam w ogóle. Ale właśnie kasłać się... <coughs> Staram nie robić tego za często na odcinku, więc no. Więc mam nadzieję, że to docenicie, tak. A ja w ogóle wam powiedziałem, żebyście zostawili łapkę w górę, jeśli materiał wam się spodoba. No to trzeba przypominać, no bo nie możecie o tak ważnych rzeczach zapomnieć. O daniu łapki w górę, no tu w ogóle zamknięta ulica. O daniu łapki w górę i tak samo ten. I tak samo jeśli nie subskrybujecie kanału, to musicie zasubskrybować kanał. Jezus Maria, zaczęło padać. Dobra, żeby nie zniszczyć tego auta. Ci bracia to mnie już chyba dawno nie gonią w ogóle. Nie wiem. Wysiądź z samochodu. Zaparkuj w zaznaczonym miejscu, wysiądź z pojazdu, samochód zostanie zniszczony. O cholera! Uuu, lulululululu, nie jest dobrze. Nie widzę ich ja nic nie widzę przez ten deszcz. Autentycznie, kompletnie nic nie widzę, widzowie, przez ten deszcz. Okej, dobra, jednak to, że przeciwnicy się... Okej. Przeciwnicy się oznaczają, to jest akurat dobra rzecz. Spierniczamy stąd i to już. Niszczenie dowodów, zdobyto trofeum. Stój! Kurna mać, nie widzę, ile mam życia przez ten. Dobra. Szybko. Domek. I jedziemy. Bo mamy 59 życia tylko. Nie, halo. Co tu się dzieje? Dobra. Jezu, ale autentycznie jaki schrzaniony jest ten deszcz. Ja autentycznie nic tam nie widziałem. Tam było ciemno. Tam było ciemno i padał deszcz i przez ten deszcz, kurna, nic nie widać. Dosłownie, jak jeszcze nie ma w ogóle światła w ogóle, nie? Bo tam było ciemno jak w dupie, autentycznie i nic nie było widać. Więc no. Więc cudem tam nie umarłem i się cieszę, że się nie umarłem. Tak. Da się w ogóle wyskoczyć z auta w tej grze? Nie wiem. Dobra. To czy podczas jazdy? W sensie wiecie, o co chodzi. Podczas szybkiej jazdy. Dobra. No i łatwo. A da się przeładowywać? Czekajcie, poświęcę jeden ten. A, i sam przeładował. Okej. Nie, bo pamiętam w GTA San Andreas, jak było to takie zmienianie broni, takie szybkie tylko, to ja pamiętam, robiłem to tak, że żeby nie marnować czasu na przeładowanie, to szybko zmieniałem broń i wracałem do niej. Tak siup, siup. Takie szybko i ona była automatycznie już przeładowana. No nieważne. Jedziemy do tego typa teraz. Ile mamy czasu? 21. Dobra, może zdążymy. Jeśli ta misja nie będzie schrzaniona, to może zdążymy.
Może, ała, zdążymy w ogóle. Czym ja jeżdżę? Dobra, weź mi to. Nie chcę tego. <clears throat> Jaki kapelutek ma zarąbisty chłop. W ogóle, a nie, bo w tej części się chyba nie da przebierać, nie? W tej części nie ma tych sklepów z ubraniami, nie? I się nie da przebrać. Można mieć tylko właśnie tą klasyczną czarną kurteczkę. Więc dobra. Amunicji nie idziemy kupić, i tak mamy sporo. Więc no. Myk. Jeszcze kamizelek się nie da kupować w tym. To znaczy, w sumie nawet nie wiem, czy w tej grze jest kamizelka, ale chyba jest. O Jezu, jest w tej grze chyba kamizelka i będzie dało się ją kupić chyba, tylko na razie nie teraz. Dobra. Zapraszam do kolejnej misji. Haracz! Idziemy po haracz.
Making people bleed. Or trying to.
<laughs> A to matka ta gada.
He'll never be as tough as his pop, but he left you a note on the table.
The laundry has agreed to pay. You did real good, kid. Go collect the cash and bring it back here. Watch out for the triads. They may be shoving a firecracker up your ass. But don't take no crap. Nobody, I mean nobody, messes with Tony Cipriani.
No dobra, no musimy wziąć haracz, dobra. No to lecimy, mam nadzieję, że nie zajmie no to nam długo. Więc dobra, lecimy. Żeby coś było kurde więcej, bo ostatnio zaczęliśmy mniej robić w odcinkach misji, więc trzeba to nadrobić, kurde. A nie chcę tak czy siak robić, kurde, godzinnych odcinków, bo mam wrażenie, że to jest za długo. W sumie, jeśli ktoś dotrwa do tej minuty materiału, w sumie nawet, to jeśli ktoś by chciał godzinny odcinek, no to może napisać w komentarzach, tak. Jeśli ktoś by chciał godzinny odcinek, bo ja ogólnie nie lubię takich zagrajmy wy na YouTube. Ja nie lubię długich odcinków zagrajmy wy na YouTubie. Takich godzinnych, bo kurde, trzeba naprawdę znaleźć na to czas. A właśnie ja tak, bo to jest strasznie długo, a takie pół godzinki, żeby sobie znaleźć, to nie jest aż tak źle. O, w dupę. To pułapka, załatw ich, no chyba cię głowa boli. Dobra, ale większość ma pały. Ale krew się leje. On ma 40 HP! Umieraj, 30, o w dupę, nie jest dobrze. Szybko. <laughs> Nara. A bo ja mam ich załatwić, o Boże. Dobra, łatwo. Odwieźć forsę to niemu, dobra. Lecimy. To auto powinno być wytrzymałe, więc okej. I 36 HP mamy tylko, Jezus Maria, no strzelanie. Mimo to, że to strzelanie jest troszeczkę, można powiedzieć, o. Czemu mi się zmieniła kamera? Nie wiem. O, no i od razu lepiej.
Ale czemu mi się taka zdałniona... Co jest? Czemu jak ja wjeżdżam pod ten... Pod aptekę, chciałem powiedzieć, pod... Jak to się nazywa? Pod szpital, to mi się kamera jakby taka z przodu maski robi, nie wiem. Nieważne. Ale dobra, ty, nie no, łatwo. Zrobiliśmy to. No jest, a 10 tysięcy, misja zaliczona. <laughs> Jak biegnie. No jest. Ile mamy minut? 25. No dobra, no to jeszcze w tym odcinku sobie pojedziemy zapisać gierkę. Ojej. Pojedziemy sobie zapisać grę. I skończymy odcineczek. No i na tym sobie zakończymy. Jak na razie, no spoko. Powiem wam, że troszeczkę się wkręciłem jednak. Bo nagrywam teraz, nie wiem już który film na zapas, znaczy na zapas, no pod rząd. Bo tak, a w sumie o ten film to ja nawet już nie wiem, kiedy wy zobaczycie, pewnie już za tydzień w ogóle, ale jak ja to nagrywam, <laughs> więc no. Więc troszeczkę filmów na zapas nagrywam, bo ja lubię, jak się jaram jakąś gierką, to sobie tak robię, więc no. Więc essa. No tylko smutek, że jednak Rockstar usunął, powiem wam, te podstawowe wersje gier. Bo słabo. Bo nie zdążyłem tak naprawdę zagrać. Zdążyłem zagrać tylko w San Andreas i San Andreas mam i to się akurat cieszę. A Vice City trójki właśnie nigdy tak nie zagrałem tak normalnie. Więc no trudno. No nieważne. Ile my mamy czasu? Mamy 26 minut. No to troszeczkę krótszy odcinek będzie. Tak, jep, jep. No możemy komuś jeszcze na koniec odcinka spuścić w pierdziel. Jeśli ktoś by tak bardzo chciał. Spały. Ktoś chce w pierdziel? Halo, darmowy? Jak dają, to trzeba brać. Ale się niszczy. <laughs> Jep. Kurde, czemu nikogo nie ma na ulicach? No jest 22, ale to właśnie. To miasto powinno tętnić nocą. O, dzień dobry. Słuchawki? Co? Myk, śmieciu! O Jezu, przepraszam. <laughs> No, chciałem tylko tego typa w słuchawkach, no ale nieważne. Ty, jaki chłop, dawaj tą pałę, śmieciu. A bo to ten gangsta. Ha, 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 dobra. <laughs> No i tym akcentem się pożegnamy. Ej, w ogóle się nie da tak ten, z pałą się nie da tak szybko chyba biegać.
No, patrzcie, z pistoletem szybciej biegamy i Zuzi niż z tą pałą. No dobra. No to tyle. Dziękuję wam za oglądanie. Czy mamy w ogóle... Ile my mamy hajsu? Dobra, jesteśmy bogaci, widzowie. Dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Jeśli on wam się spodobał, to komentujcie, subujcie i oceniajcie. Do usłyszenia. Trzymajcie się. No i cześć.